Kochani Państwo, od pewnego czasu, chyba od lipca, mamy takiego pieska, owczarka, biało-czarny. Pies. I co to jest za stworzenie? Jak wjeżdżam na posesję, to po prostu na długich światłach, a on <laughs> jak tylko je zauważy i widzi, że się brama otwiera, już pędzi do mnie, wita mnie. I to niezależnie od tego, czy go opuściłem na parę dni, czy parę tygodni, przychodzi, jakbyśmy się przed chwilą widzieli. Do garażu drzwi nie otworzę, a on już jest. Kochani Państwo, jeżeli ja sobie myślę, jeżeli psa stać na takie zachowanie, to jak powinniśmy my, ludzie, zachowywać się, jak widzimy człowieka, spotykamy się z człowiekiem? No proszę mi wierzyć, bo w różnych studiach, czy telewizyjnych, czy radiowych jestem, czy tam na zachodzie też. Jak tylko wchodzę do studia, ja od razu widzę. I proszę mi wybaczyć, ale niejednokrotnie, ale to nie tylko do studiów medialnych, ale także do różnych instytucji, urzędów, nawet bardzo wysokich, jeżeli miałbym oszacować zachowanie się mojego psa i postawy pewnych ludzi jako istot rozumnych, to powiem Państwu, że przed obliczem Bożym wyznaję to, że nawet nie śmiem porównywać. Jak my jesteśmy zdegradowani. Jak dalece myśmy zatracili pierwotność naszego człowieczeństwa. Jeżeli pies jest takim stworzeniem. Kochani Państwo, to są doświadczenia no tak głębokie, ale tak pouczające, że rzeczywiście to jest coś niesamowitego.